Wiadomo, że jak ruszasz się, ćwiczysz, ruszasz swoje ciało, to będziesz się czuł lepiej. Pewni ludzie często mówią, czuję niepokój często i czuję stres, jestem ciągle taki w myślach i taki zestresowany i męczę się z niepokojem ciągłym. Ruszasz się, robisz coś, ruszasz swoje ciało, dochodzisz do punktu, gdzie wychodzisz ze strefy komfortu i ciśniesz się, nakładasz trochę stresu na twoje ciało, żeby pobudzić. Robisz to? Jeżeli tego nie robisz, to z założenia, nawet jak wszystko jest fajnie w twoim życiu, z założenia będziesz czuł jakiś niepokój. To jest normalne, jeżeli się nie ruszasz i nie ruszasz swojego ciała, nie aktywujesz swojego ciała, to jest normalne. To powinno być tak, że czujesz trochę więcej niepokoju, trochę więcej stresu. Człowiek jest stworzony do tego, żeby się ruszać. Musi się ruszać. Jeżeli chcesz być zdrowszy i się czuć lepiej, radzić sobie lepiej ze stresem, to musisz się ruszać. I dla niektórych ludzi to nie jest łatwe. Dlatego zawsze schodki, nie? Zaczynasz od czegoś. To są inwestycje. Spacer najpierw. Przyzwyczajaj się do spaceru. Coś innego później. Rower, rolki, nie wiem, kajaki, jakieś wspinanie się na ścianki, różnego rodzaju zabawy, ruch, bieganie. Teraz z fizyczną energią to jest tak, że jak wysilisz się i zmęczysz się, kondycja, nie? Pobiegasz, pociśniesz, podniesiesz jakieś ciężary, zrobisz pewne ćwiczenia, które polegają na tym, że musisz wydać więcej mocy, to jest super dobre, to zwiększa twoją energię. I jeżeli to robisz taktycznie, nie? Nie możesz przesadzać. Nie chodzi o to, żeby się po prostu męczyć. Chodzi o to, żebyś miał cel. Chcę zwiększyć, tym treningiem dzisiaj chcę zwiększyć swoją energię. Tak się nastawiasz. Nie nastawiasz się na, o, po prostu się wymęczę. To zmęczenie będzie i musi być, żebyś miał rzeczywiście trochę więcej energii, ale musi być tak wykalkulowane. Pewną ilość czasu się zmęczysz. Dojdziesz do jakiegoś stopnia, nie będziesz trenował cały dzień, żeby się wypalić, nie? To jest czysta siła i to jest dobre, żeby mieć więcej siły, żeby twój układ nerwowy mógł produkować więcej energii. I żebyś mógł unieść więcej fizycznych rzeczy w pewnym sensie, żeby było silniejsze twoje ciało. Ale jeżeli chcesz, żeby ta twoja energia, którą masz, była jakościowa, to już nie wystarczy czysta siła. Potrzebne są takie skomplikowane ruchy, trudne ruchy, ruchy związane z równowagą, ruchy, które nie wykonujesz często. Nie robisz cały czas to samo, dodajesz coś nowego, dodajesz coś nowego, dodajesz coś nowego. Jak dodajesz coś nowego i robisz ruchy, które są skomplikowane, to przychodzisz ty cały na trening.
Nie idzie czysta siła i możesz się odmurzać, tak jakby słuchać muzyki i czysta siła i jedziemy. Jeżeli robisz skomplikowane rzeczy związane z równowagą, trudne ruchy, które trudno wykonać, próbujesz cały czas zrobić coś, co ci nie wychodzi i próbujesz i próbujesz, i jest też wysiłek fizyczny, to zwiększa inteligencję twojego ciała i to jest ta jakościowa energia. Pewne mięśnie, które trudno wyczuć. Jeżeli mówiłem to w jakimś filmie, powtórzę to jeszcze raz, bo to jest ważne tutaj. Jak staniesz na takiej piłce, takiej gumowej dużej piłce siłownianej, staniesz kolanami i będziesz próbował utrzymać równowagę, to owszem, skupiasz się na tym, żeby utrzymać tą równowagę i kontrolujesz parę rzeczy, ale dużo rzeczy się dzieje automatycznie w twoim ciele. Twoje ciało cały czas próbuje wejść w różne konfiguracje mięśni, te mięśnie się aktywują, te wchodzi w taką konfigurację, w taką, żeby znaleźć tą jedną optymalną, która sprawi, że będę utrzymywał równowagę, nie? Twoje ciało próbuje, uczy się, kombinuje, komunikują się różne rzeczy w twoim organizmie ze sobą, łączą się, współpracują pewne rzeczy, które zazwyczaj nie współpracowały, wchodzą w taką nową współpracę i próbuje to, i próbuje to, i próbuje to, i próbuje to. To zwiększa inteligencję twojego ciała, której nie kontrolujesz, bo to są rzeczy, które nie możesz skontrolować bezpośrednio, tak, wszystkie te procesy. Więc zwiększa się inteligencja twojego ciała i ulepsza się twoja koordynacja. Teraz posłuchaj uważnie. Weź 1000 elementów. Twój organizm ma dużo więcej, ale weź po prostu 1000 elementów, które są skoordynowane i komunikują się ze sobą regularnie i współpracują ze sobą regularnie, są skoordynowane. I weź 1000 elementów, które nie są skoordynowane i nie współpracują często ze sobą. Kto z tych dwóch grup będzie w stanie wykonać trudniejsze rzeczy i będzie w stanie wyprodukować więcej energii? Skoordynowana grupa potrafi zrobić więcej. Potrafi w twoim organizmie zrobić więcej. Teraz uwaga. Fizyczna, psychiczna i mentalna energia pomagają sobie nawzajem. Potrzebują siebie nawzajem. Nie możesz pracować nad jedną kategorią. Nie możesz pracować tylko nad mentalną energią albo tylko nad psychiczną energią. Potrzebują siebie. Teraz wyobraź sobie, że twoje ciało ma większą inteligencję, ma jakościową energię. I jakościowa energia polega na tym, że idziesz na trening i idziesz z całym sobą. W takim sensie, że robisz coś, co pobudza twoje emocje. Twój intelekt. Może musisz skupić się wyjątkowo na pewnym ruchu. Emocje. Potrzebuje cierpliwości. Dużo skomplikowanych rzeczy się dzieje w twoim ciele, żebyś osiągnął tą jedną rzecz. Emocje. Zderzasz się z emocjami. Trochę intelekt musi popracować. Musisz pewne rzeczy obliczyć, wykalkulować i twoje ciało Robi pewne bardzo skomplikowane rzeczy, gdy robisz skomplikowane ruchy. Idziesz całym sobą. I to jest ta jakość. Tutaj zyskasz jakościową energię. Owszem, też musi być ten wysiłek, to że pomęczysz się trochę, musi to być, żeby zwiększyć też taką czystą siłę, ale też jest dużo koordynacji, radzenia sobie z emocjami, to takie swędzenie wewnątrz, że nie masz cierpliwości, bo nie wychodzi. To jest jakość. Teraz osoba, która ma rozwiniętą tą inteligencję ciała, jest skoordynowana i komunikuje się często ze sobą, taki organizm ma lepszą jakość. Jak myślisz, że taki organizm poradzi sobie z trudnymi emocjami? Jak myślisz? Wejdziesz w pewną sytuację, która jest kryzysowa, trudna, zderzysz się z jakimiś emocjami, ktoś coś powie, znajdzie się w pewnej sytuacji. Na każdym kroku w życiu takie rzeczy będą. Zderza się z pewnymi trudnymi emocjami. Jak myślisz, że poradzi sobie skoordynowany organizm? Gdzie pewne emocje negatywne na przykład obniżą twoją energię, krew z mózgu wyjdzie i pójdzie w różne inne miejsca, pewne hormony się zaczynają wydzielać, tracisz energię, osłabiają cię pewne negatywne emocje. Jak myślisz, że skoordynowany, inteligentny organizm poradzi sobie z tymi zmianami? Wyjdziesz szybciej z tych negatywnych emocji. Nadrobi, naprawi to szybciej, bo jest dużo różnych rzeczy w twoim organizmie, które potrafią komunikować się, współpracować. Wyjdziesz szybciej z negatywnych emocji, odczujesz je mniej, przez to, że twoje ciało ma więcej energii i więcej jakościowej energii. Z fizyczną energią to też jest dieta. Oczywista rzecz, nie? Jeżeli chcesz czystą siłę, mieć po prostu więcej energii, to wiadomo, te trzy elementy, nie? Węglowodany, zdrowe jakieś węglowodany, białko i tłuszcz, nie? Takie podstawowe elementy. Człowiek ma te rzeczy, może pracować, może działać, nie? Jeżeli chcesz jakość, to potrzebujesz mikroelementy, potrzebujesz zadbać o różne minerały, regularnie szukać, czytać różne informacje, szukać, co nowego się pojawiło, jakie są nowe badania może. Różne minerały, witaminy, polifenole, terpeny, antyoksydanty, probiotyki, prebiotyki. To są takie mikrorzeczy, które dodają jakość. To już daje ci jakość. To daje ci jakość. Nie masz po prostu czystej siły, to dodaje ci jakość. Różne zioła są, różne grzyby, różne rzeczy. To dodaje ci jakość.
I też musisz schodkami wchodzić. Bo z energią to jest tak, że gdy twój organizm ma pewną energię fizyczną na przykład, to pewnych grzybów, pewnych suplementów, pewnych ziół, pewnych ciekawych rzeczy, które mają pewne takie mikroelementy, które pomagają, które dają tą jakość, twój organizm na pewnym poziomie nie może tego przetworzyć nawet. Nie może skorzystać z tego w pełni. Jeżeli schodkami wchodzisz i ulepszasz po trochę swoją dietę, to biota jelitowa się odbudowywuje, pewne bakterie, pewnych bakterii jest więcej, pewnych dobrych bakterii i twój organizm wchodzi w taką bardziej jakościową energię i możesz nagle skorzystać z pewnego grzyba specjalnego, z pewnych ziół, z pewne korzenie, różne takie ciekawe rzeczy są, które dodają jakość, taką po trochę jakości, trochę jakości, trochę jakości. Teraz możesz wykorzystać te rzeczy i poczuć moc tych rzeczy i poczuć, jak mocno działają i rzeczywiście zaczynają działać na ciebie, bo przetwarza twój organizm i korzysta z nich. Schodki. Więc potrzebujesz więcej fizycznej energii. Jakość zależy od tych mikrorzeczy. Fizycznie równowaga, trudne ruchy, nowe ruchy regularnie, inteligencja twojego ciała, nowa komunikacja mózgu z ciałem, nowe ścieżki, szersza, bardziej skomplikowana mapa w mózgu tego, co twój organizm potrafi zrobić i dzięki temu potrafi zrobić to, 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 to i to. I teraz jak potrafi zrobić wszystkie te rzeczy, to potrafi zrobić coś jeszcze nowego, czego nie wiedziałeś, że potrafi, bo kombinacja wszystkich tych rzeczy, które potrafi twój organizm zrobić, to sprawia, że potrafi zrobić jeszcze coś nowego. Z dietą tak samo. Owszem, zdrowe źródła tych trzech podstawowych elementów, ale wprowadzasz tą jedną rzecz, wprowadzasz tą kolejną rzecz i próbujesz, i próbujesz. Ja wiele razy do pewnych rzeczy miałem wiele podejść. Podchodziłem, nie działało. Podchodziłem, działało źle. Z czasem spróbowałem jeszcze raz. O, tym razem to jakoś działa na mnie. I pewne rzeczy zacząłem korzystać z pewnych elementów natury, które sprawiają teraz, że czuję się taki kuloodporny, że to działa, teraz to działa, wcześniej to nie działało. Więc potrzebujesz więcej fizycznej energii i bardziej jakościową fizyczną energię, żeby twoje ciało mogło znieść te następne kroki w twoim życiu.